Grupa chorzowskich uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych będzie mogła korzystać z indywidualnego programu kształcenia z nauczycielami akademickimi z Uniwersytetu Śląskiego. Najzdolniejsi młodzi chorzowianie uzyskają dostęp do laboratoriów, wykładów i możliwości, jakie daje chorzowski kampus Uniwersytetu Śląskiego. Umowę o współpracy 30 lipca podpisał Wiesław Ciężkowski, zastępca prezydenta Chorzowa oraz prorektor Uniwersytetu Śląskiego profesor Ryszard Koziołek.
Druga edycja tego programu polega ona na tym, że wspólnie z przedstawicielami miast szukamy najzdolniejszych kandydatów do programu, który polega na indywidualnym projekcie i programie nauczania. Taki kandydat, taki student właściwie INSPE, wchodzi w uniwersytet, odbywa zajęcia na uniwersytecie, spotyka się systematycznie ze swoim tutorem, ale także dla tej grupy uczniów przygotowujemy specjalne szkolenia pozwalające im rozwinąć swoje kompetencje w zakresie autoprezentacji, komunikowania efektów edukacyjnych czy naukowych, aplikowania do rozmaitych innych programów. Innymi słowy, podwyższają swoje kompetencje retoryczne i swoją wiedzę merytoryczną.
Się niezmiernie cieszę, że ta inicjatywa się pojawiła, bo to jest jakby wzbogacenie tej i tak szerokiej oferty edukacyjnej, które nasze miasto proponuje. A cieszę się dlatego, że ten program tak skierowany jest do tej grupy młodzieży, nie bójmy się tego słowa, jednak elitarnej. To są najlepsi z najlepszych, ci, którzy często gdzieś tam własnymi siłami muszą walczyć o pozycję na tym rynku edukacyjnym, bo to czasami też trzeba walczyć o to. A wsparcie Uniwersytetu Śląskiego gwarantuje jakość, gwarantuje dobre przygotowanie tych młodych ludzi i w przyszłości, myślę, ich jakość wykształcenia.
Więcej informacji na temat programu można znaleźć na stronie uniwersytetnajlepszych.us.edu.pl.